Partycypacja to proces wymagający przygotowania, umiejętności oraz zrozumienia mechanizmów nim rządzących. Istotne jest zdobywanie wiedzy przez samorządy poprzez udział w szkoleniach i warsztatach, dzięki którym umiejętność wprowadzania zmiany stanie się podstawą sukcesu w społeczności. Akademia Lokalnej Polityki Publicznej jest odpowiedzią edukacyjną Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej na przygotowanie samorządowców do wdrażania, często nowego dla nich, mechanizmu partycypacji w społecznościach lokalnych. Celem realizowanej w ramach projektu Decydujmy Razem Akademii jest pomoc w rozwoju kompetencji oraz umiejętności społecznych pracowników samorządowych i wsparcie w procesie transferu doświadczeń do świata lokalnego.
W ramach Akademii Lokalnej Polityki Publicznej uczymy przede wszystkim tego, jak opracowywać dokumenty lokalnej polityki publicznej, czyli strategie, programy, różnego rodzaju opracowania, które mają służyć zaplanowaniu zasadniczych celów, narzędzi, instrumentów, przy pomocy których te potrzeby, problemy społeczne będą następnie rozwiązywane. Ważną rzeczą jest uczenie też tego, co dotyczy spraw związanych z umiejętnym zarządzaniem takimi procesami. Tak? Czyli jeżeli już nauczymy, jak rozpoznać potrzeby, jak je ująć w postaci programu czy planu, to następna rzecz wdrażanie tych programów, które zostały wcześniej opracowane. Aby to mądrze i sensownie robić, trzeba umieć zarządzać, czyli również te kompetencje zarządcze są tutaj niezmiernie istotne i ważne.
Akademia oferuje dwuetapowy pakiet kształcenia. Z jednej strony są to profesjonalne warsztaty regionalne blisko samorządów. Prowadzone są one przez ekspertów i dotyczą metod partycypacyjnego tworzenia i wdrażania strategii, programów lokalnych oraz umiejętności prowadzenia konsultacji. Dwudniowe warsztaty obejmują wszystkie etapy przygotowania dokumentu w sposób uspołeczniony, od tworzenia list i zaproszeń dla mieszkańców, poprzez diagnozowanie, konsultowanie, uchwalanie programów i strategii.
Akademia Lokalnych Polityk Publicznych przede wszystkim pokazuje, na co powinniśmy zwracać uwagę, czyli samorządowcy, pracownicy urzędów, przedstawiciele władz lokalnych dowiadują się, co jest istotne w procesie włączania mieszkańców, ale też poznają sposoby rozwiązywania podstawowych problemów, na które mogą napotkać.
Drugim nieodłącznym elementem Akademii są wizyty studyjne połączone z seminariami. Podczas wizyt w terenie uczestnicy poznają dobre praktyki wdrażania rozwiązań, o których była mowa podczas warsztatów. Ich mentorami są sami samorządowcy, ponieważ wizyty organizowane są w samorządach biorących udział w pilotażu projektu Decydujmy Razem i realizujących ścieżkę metodyczną Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej.
Wizyta studyjna, myślę, że jej główna wartość to była taka wartość spotkania się już nie tylko tak jak podczas szkolenia z doradcą i z konsultantem, który wiadomo, no gdzieś tam w jakiś sposób się skupiał na towarzyszeniu w procesie, ale na spotkaniu z animatorem, A przecież animatorzy to są ludzie, którzy się będą właśnie wywodzić z samorządów, więc mieli możliwość porozmawiania na temat takich konkretnych doświadczeń animatora. Myślę, że doradca nie jest w stanie w 100% tego dobrze przekazać. No i wreszcie na spotkaniu z zespołem partycypacyjnym, prawda? Czyli to są ci konkretnie ludzie, no to też tacy jak mieszkańcy, jak w ich miejscowościach i mają okazję się wypytać i dowiedzieć, jak to przebiegało krok po kroku.
Uczestnikami Akademii są przedstawiciele gmin i powiatów, wójtowie, burmistrzowie, naczelnicy wydziałów, pracownicy odpowiedzialni za tworzenie i realizację dokumentów strategicznych, radni.
Żyjemy w takich czasach, że niestety zaufanie do władzy jest różne, a bywa czasem coraz mniejsze, w związku z tym przede wszystkim forsowanie trudnych pomysłów, zarządzanie, planowanie budżetów czy też innych zmian, no, musi opierać się na dialogu ze społeczeństwem, dobrym informowaniu i również angażowaniu mieszkańców w te procesy decyzyjne.
Obok udziału w Akademii Lokalnej Polityki Publicznej, edukowane samorządy mogą korzystać z szeregu dodatkowych elementów kształcenia, w tym m.in. portalu www.decydujmyrazem.pl, blisko 50 publikacji, narzędzi do samodzielnego pomiaru partycypacji, monitoringu regulacji prawnych, a także bazy dobrych praktyk partycypacji polskich i zagranicznych.
Moim zdaniem takie programy jak Akademia są potrzebne, ponieważ one łączą z jednej strony wiedzę, którą dostarczamy samorządom, taką wiedzę teoretyczną, jak krok po kroku partycypować, jak przygotowywać programy właśnie metodą partycypacyjną, a z drugiej strony pozwalają już nam dzielić się naszym po prostu doświadczeniem z programu, gdzie wykorzystujemy po prostu wszystko to, co wspólnie robiliśmy, nasze sukcesy, ale też nasze porażki, żeby po prostu uczyć takiej żywej, prawdziwej partycypacji.